Zimowy skrzat psotnik. Florek budził się zawsze wtedy, gdy świat stawał się biały. Nie wtedy, gdy spadał pierwszy płatek. To był jeszcze tylko znak. Nie wtedy, gdy mróz szczypał w nos. To było ostrzeżenie. Florek otwierał oczy dopiero wtedy, gdy śnieg przykrywał las grubą, puszystą kołdrą, a drzewa wyglądały, jakby ktoś obsypał je cukrem pudrem. Tego ranka coś połaskotało go w policzek. O! Mruknął, przewracając się na drugi bok. Coś zimnego wpadło mu do rękawa. Hej! Florek podskoczył i usiadł na łóżku. Przez małe okienko jego chatki schowanej pod ogromnym korzeniem starej sosny wpadało jasne zimowe światło. Na parapecie leżała mała zaspa śniegu. Florek uśmiechnął się szeroko. To już! Zawołał. Zima! Wyskoczył z łóżka tak szybko, że czapka spadła mu na nos. Był małym skrzatem, ale miał w sobie tyle energii, że spokojnie starczyłoby jej na trzech. Jego zielona czapka z pomponem podskakiwała, czerwony kubraczek był lekko przykrótki, a buty z zawiniętymi noskami zostawiały na śniegu śmieszne ślady. Florek był zimowym skrzatem. Spał przez całą wiosnę, lato i jesień, a budził się tylko raz w roku. I wtedy zaczynał się jego ulubiony czas. Trzeba sprawdzić, co słychać w świecie, powiedział do siebie i już po chwili biegł przez las. Śmiał się, przewracał w zaspach i robił aniołki na śniegu, bo Florek był ciekawski i bardzo, bardzo psotny. Las był piękny, ale Florek dobrze wiedział, że prawdziwa zabawa zaczyna się tam, gdzie są ludzie. Dotarł na skraj wioski. Domy stały cicho, okna lśniły, a na podwórkach pojawiły się pierwsze bałwany. O! Przeciągnął Florek. Bałwany! Podszedł bliżej. Jeden był ogromny, z wiadrem na głowie. Drugi malutki, z patykami zamiast rąk. Trzeci krzywy, ale bardzo dumny. Florek obszedł je dookoła. Stoją tak poważnie, jakby nigdy nie upadły, zachichotał. Pchnął jednego. Bałwan zachwiał się i runął z cichym pff. Ha, ha, ha! Drugi poleciał zaraz za nim. Ojej, jakie to śmieszne! Florek turlał się ze śmiechu. Zabrał marchewki i podrzucał je do góry, jakby żonglował. Bałwan bez nosa też da sobie radę.
Nie zastanawiał się długo. Pobiegł dalej, zostawiając za sobą przewrócone kule śniegu. Kolejnego dnia Florek wstawał jeszcze wcześniej. Zobaczymy, co dziś, powiedział, aż pompon mu zadrżał. Najpierw rzucał śnieżkami w okna, nie za mocno, tak żeby było plask i biały ślad. O, i tu, i tu, śmiał się, chowając się za płotami. Potem zobaczył zaparkowane auta. Takie czyste? Zdziwił się. To nie po zimowemu. Zaczął sypać śnieg na dachy, maski i lusterka. Auta wyglądały, jakby ktoś zrobił z nich śnieżne góry. Później zamrażał klamki cienką warstwą lodu, zasypywał sanki zostawione przed domami, rozsypywał śnieg na ścieżkach, aż znikały wszystkie ślady. Przewracał śnieżne murki, które dzieci budowały przy zabawie, wyciągał pozostałym bałwankom marchewkę i zakopywał je w śniegu. Zima jest od psot, mówił do siebie. Tak było zawsze. Florek nie myślał o niczym więcej. Dla niego wszystko było tylko zabawą. Mijały dni, a Florek stawał się coraz śmielszy. Raz zbudował ogromną zaspę tuż przy furtce. Innym razem pochował rękawiczki bałwanków głęboko w śniegu. Czasem robił krzywe śnieżne chodniki, które prowadziły donikąd. Śmiał się głośno, podskakiwał, klaskał w dłonie. Nikt nie robi zimy tak dobrze jak ja. Las milczał, a śnieg skrzypiał pod jego butami. Florek był przekonany, że wszystko jest dokładnie tak, jak powinno. Pewnego popołudnia Florek zauważył coś innego. Na skraju lasu, blisko wioski, siedziała dziewczynka. Miała różową czapkę, czerwony szalik i bardzo skupioną minę. Przed nią stał bałwan. Nie był największy, nie był idealny, ale był zrobiony bardzo starannie. O, nowy! Ucieszył się Florek. Podbiegł gotowy do swojej ulubionej psoty. Cześć! Odezwał się spokojny głos. Florek zatrzymał się tak nagle, że aż wpadł w zaspę. Ty... ty mówisz? Zapytał zdumiony. Oczywiście, odpowiedziała dziewczynka. Jestem Emilka. Florek przedstawił się niepewnie. Yy, ja jestem zimowy skrzat. Emilka uśmiechnęła się. Ładny masz pompon. Florek aż się zarumienił. Dziękuję, mruknął.
Spojrzał na bałwana. Mogę go przewrócić? Dopytywał odruchowo. Emilka pokręciła głową. Lepiłam go długo, powiedziała. Najpierw kulę, potem drugą, a marchewkę dostałam od taty. Florek spojrzał na marchewkę, potem na swoje ręce. Usiedli obok siebie na śniegu. Wiesz, Florku, zaczęła Emilka spokojnie. Zima jest fajna, można się śmiać, biegać, rzucać śnieżkami. No, przytaknął Florek, właśnie. Ale czasem to, co dla jednego jest zabawą, dla kogoś innego jest czymś ważnym, dodała. Florek zmarszczył brwi. Ja, ja się tylko bawiłem, powiedział cicho. Wiem, powiedziała Emilka, ale bałwany same się nie lepią, a auta same się nie odkopują. Florek poczuł coś dziwnego w środku, jakby śnieg zrobił się cięższy. Nigdy tak o tym nie myślałem, wyszeptał. Każdy może się nauczyć, powiedziała Emilka. Nawet zimowy skrzat. Florek długo milczał. Tego wieczoru Florek wracał do swojej chatki bardzo powoli. Nie podskakiwał i nie śmiał się, tylko myślał. Przypomniał sobie przewrócone bałwany, zasypane auta, marchewki porzucone w śniegu. To miała być zabawa, mówił do siebie. A może nie była? Usiadł na łóżku i spojrzał na swoje buty. Chyba zrobiłem coś nie tak. I wtedy postanowił, że spróbuje inaczej. Następnego ranka Florek wstał wcześnie, założył czapkę, poprawił pompon i wyszedł z chatki. Dziś nie psocę. Dziś naprawiam, powiedział stanowczo. Podnosił bałwany, oddawał marchewki, odkopywał auta, wygładzał ścieżki, naprawiał murki. Nie było łatwo. Śnieg był ciężki, ale Florek czuł, że robi coś ważnego. Gdy skończył, podszedł do Emilki. Dziękuję, powiedział. Teraz już wiem. Emilka uśmiechnęła się. Od tamtej pory Florek wciąż był energiczny, wciąż ciekawski, ale zamiast psocić, pomagał. Pomagał dzieciakom lepić bałwany. Pomagał zimie być radosną. A gdy przyszła wiosna, zasnął spokojnie, mądrzejszy o jedną ważniejszą rzecz. Morał bajki o skrzacie. Zabawa jest dobra wtedy, gdy nikogo nie krzywdzi. Warto pomyśleć o innych.